Nie zawsze łatwo jest rozpoznać moment, w którym należy się od kogoś oddalić. Więzi emocjonalne, wspólne historie, a nawet strach przed samotnością często trzymają nas w relacjach, które po cichu zaczynają nas wyniszczać. Carl Jung przypomina jednak, że w naszej nieświadomości kryje się głęboka mądrość i że ona nieustannie do nas przemawia, nawet wtedy, gdy uparcie ignorujemy jej sygnały. Jung wierzył, że psychika dąży do równowagi i integracji wszystkich swoich części, a to, co nie zostało w nas rozwiązane, zostaje przeniesione na innych. Gdy spotykamy osoby, które wciąż wywołują w nas lęk, niepewność czy urazę, naturalne jest pytanie, czy problem leży w nich, czy w nas. Kluczem, według Junga, jest obserwacja sygnałów, tych drobnych symptomów duszy, które zdradzają głębokie zaburzenia równowagi. Jednym z pierwszych znaków, że powinniśmy się od kogoś oddalić, jest wyczerpanie energetyczne. Nie chodzi tu o zwykłe zmęczenie towarzystwem, lecz o specyficzne uczucie drenażu, które odbiera nam siły życiowe za każdym razem, gdy ta osoba jest blisko. Jakby nasze ja, całość naszej istoty, tak ceniona przez Junga, było uciszane. Zaczynamy się dostosowywać, tłumić emocje, stąpać na palcach, by nie wywołać reakcji. Ten ciągły wysiłek w imię świętego spokoju świadczy o tym, że wewnątrz nas toczy się niewidzialna wojna. Innym sygnałem jest poczucie, że nie możemy być sobą. Jung mówił, że proces indywiduacji, czyli stawania się sobą, wymaga autentyczności. Jeśli obecność drugiej osoby zmusza nas do zakładania masek, ukrywania wartości czy rezygnacji z marzeń, to znak od nieświadomości. Zdrowe relacje sprzyjają wzajemnemu rozwojowi, nawet mimo różnic. Te natomiast, które zamykają nas w sztucznie wykreowanym obrazie siebie, karmią nasz cień. Tę część nieświadomości, która zawiera wszystko to, co zostało odrzucone, zapomniane lub wyparte. Jest też objaw powtarzalności. Jeśli dostrzegasz, że znów tkwisz w dawnych wzorcach cierpienia, relacjach pełnych kontroli, porzucenia czy upokorzenia, możliwe, że ta osoba uruchamia nierozwiązane kompleksy. Jung postrzegał kompleksy jako wyspy emocji, które mogą przejąć kontrolę nad naszą osobowością. A gdy ktoś nieustannie dotyka tych bolesnych punktów, nie dając przestrzeni na uzdrowienie czy zrozumienie, to nieświadomość może mówić: czas się chronić. Nie chodzi jednak o to, by oddalać się z urazą czy w akcie odrzucenia. Zdrowe odejście może być wyrazem miłości do siebie, niezbędną granicą w trosce o własną drogę psychiczną. Jak mawiał Jung, poznaj wszystkie teorie, opanuj wszystkie techniki, ale gdy dotykasz ludzkiej duszy, bądź po prostu inną duszą.
A czasem, by dwie dusze mogły się naprawdę spotkać, każda z nich musi przez chwilę podążać własną ścieżką. Oddalenie nie musi więc oznaczać porażki relacji, może być wręcz przeciwnie, aktem przebudzenia świadomości. Jung rozumiał, że bywają momenty, w których kontakt z drugim człowiekiem staje się zniekształconym lustrem, odsłaniającym raczej nasze rzucone cienie niż autentyczne istoty. W takich przypadkach trwanie w relacji może oznaczać cofnięcie się w procesie indywiduacji, tej wyjątkowej podróży ku stawaniu się pełnią. Innym sygnałem, który często ignorujemy, jest uporczywe poczucie bycia ocenianym. Jeśli nieustannie czujesz się jak pod lupą, jakbyś musiał usprawiedliwiać to, kim jesteś, co czujesz lub myślisz, może to świadczyć o tym, że dana relacja stała się przestrzenią unieważniania. Wspólne życie zamienia się w cichy sąd, w którym nigdy nie czujesz się w pełni zaakceptowany. I tu Jung byłby jednoznaczny. Prawdziwe spotkanie jest możliwe tylko wtedy, gdy istnieje miejsce na inność, gdy drugi może istnieć bez zagrożenia dla twojego istnienia. Pojęcie persony, tak kluczowe w psychologii analitycznej, również rzuca światło na tę dynamikę. Persona to maska, którą nosimy, by przystosować się do świata społecznego i do pewnego momentu jest potrzebna. Ale gdy relacja zmusza cię do utożsamienia się wyłącznie z tą maską, następuje odcięcie od własnego ja. W takim przypadku oddalenie to sposób na odnalezienie siebie, poza pozorami, poza oczekiwaniami. Warto też wsłuchać się w sygnały płynące z ciała. Jung ogromnie cenił sny, objawy fizyczne, a nawet synchroniczności jako języki nieświadomości. Jeśli zaczynasz mieć bezsenność, kołatanie serca, uczucie ciągłego napięcia na myśl o tej osobie lub w jej obecności, być może ciało próbuje ci przekazać coś, czego umysł wciąż nie chce przyjąć. Ciało mówi, a gdy chodzi o ochronę psychicznej integralności, często krzyczy. Być może jednak najgłębszym znakiem, że nadszedł czas na odejście, jest utrata radości. Nie powierzchownego szczęścia, lecz tej wewnętrznej iskry, która zapala się, gdy jesteśmy w zgodzie z własną prawdą. Gdy obecność drugiego gasi to światło, gdy wszystko staje się bardziej szare, ciężkie, bezsensowne, to wołanie. Jung twierdził, że sens jest najważniejszą psychologiczną potrzebą duszy, a każda więź, która nam go odbiera, stoi w sprzeczności z naturalnym ruchem życia ku pełni. Oddal się więc nie z gniewu, lecz z jasności, nie z pogardy, lecz z szacunku dla własnej duszy. Są więzi, które goją się tylko na odległość. Są bóle, które milkną jedynie w ciszy.
I są drogi, które trzeba przebyć samotnie. Pamiętaj, samotność to łono psychicznych narodzin. I czasem, oddalając się, nie tracisz drugiego człowieka, lecz wreszcie odnajdujesz siebie. W procesie ponownego spotkania z samym sobą nie da się uniknąć poczucia winy. Oddalenie się od kogoś może wywołać burzę sprzecznych emocji, smutek, ulgę, strach, ale też winę, jakbyśmy zdradzali drugą osobę albo poddawali się zbyt wcześnie. Jednak poczucie winy jest często kulturowym pozostałością, karmioną zniekształconymi ideami lojalności, bezwarunkowej miłości czy osobistego poświęcenia. Jung zaprasza nas, byśmy spojrzeli poza te powierzchowne moralności i wsłuchali się w głos głębszy, głos naszej psychiki. Czego ona pragnie, czego potrzebuje, by rozkwitnąć. Mówił, że dusza nie przejmuje się zewnętrznymi normami, jeśli te normy przeszkadzają jej w realizacji swojego potencjału. Prawdziwa etyka, według Junga, to etyka self, która prowadzi jednostkę do życia w zgodzie ze swoją istotą. A jeśli oznacza to oddalenie się, to ten ruch nie tylko jest uzasadniony, jest konieczny. Bo trwanie tam, gdzie dusza choruje, nie jest lojalnością, to zdrada samego siebie. Inny aspekt, który wymaga zrozumienia, to lęk przed samotnością. Często tkwimy w toksycznych lub wyniszczających relacjach właśnie z obawy przed byciem samemu. Ale Jung postrzegał samotność zupełnie inaczej niż zwykło się ją rozumieć. Dla niego samotność nie oznacza braku drugiej osoby, lecz niemożność wyrażenia tego, co w nas najistotniejsze. Innymi słowy, prawdziwa izolacja ma miejsce wtedy, gdy mimo towarzystwa dusza nie ma gdzie się wyrazić. Bycie samemu, dobrze zrozumiane, jest przestrzenią płodnej przemiany. Gdy oddalamy się od kogoś, zwłaszcza jeśli ta osoba odgrywała ważną rolę w naszym życiu, pojawiają się wątpliwości. Czy zrobiłem dobrze? A jeśli będę tego żałować? Czy jestem egoistą? Ale egoizmem nie jest troska o siebie, lecz oczekiwanie, że ktoś inny się zatraci, by utrzymać naszą obecność. Gdy odchodzisz świadomie, z emocjonalną odpowiedzialnością, z dojrzałością pozwalającą pomieścić swój ból i ból drugiej osoby, nie ma w tym egoizmu, jest odwaga. Można i często trzeba kochać kogoś i mimo to odejść. Jung rozumiał miłość nie jako ślepe przywiązanie, lecz jako siłę psychiczną o wielkiej mocy transformacji, która może leczyć, ale i ranić, zależnie od tego, jak jest przeżywana. I dlatego jednym z największych aktów miłości może być właśnie uwolnienie siebie i drugiej osoby z dynamiki, która już nie ma sensu. Gdy relacja staje się polem powtarzających się ran, a nie rozwoju, dusza przestaje tańczyć. Ona tylko przetrwa.
A żyć tylko po to, by przetrwać, to odrzucić wołanie self. To zatrzymać się na drodze indywiduacji. Oddalić się czasem to odpowiedzieć na to wołanie z determinacją i pokorą. To powiedzieć tak temu, kim się stajesz, nawet jeśli oznacza to pożegnanie z tym, kim byłeś w relacji z drugim człowiekiem. Decyzja o oddaleniu się od kogoś, gdy wypływa z głębokiej świadomości, otwiera nowy etap wewnętrznej podróży. Nie chodzi tu o impulsywne zerwanie więzi czy działanie z urazy, lecz o rozpoznanie, że pewne połączenia, choćby były niezwykle znaczące, już spełniły swoją rolę. Jung nazywał to wycofaniem projekcji, momentem, w którym przestajemy widzieć drugą osobę jako lustro naszych kompleksów czy idealizacji i zaczynamy dostrzegać ją taką, jaka jest naprawdę. Ten proces bywa bolesny, ponieważ zmusza nas do porzucenia fantazji, wyobrażenia, że ta osoba się zmieni, że relacja może wrócić do tego, co było, albo że znoszenie wszystkiego jest dowodem dojrzałości. Tymczasem dojrzała miłość to nie ta, która znosi wszystko, lecz ta, która potrafi odróżnić to, co buduje, od tego, co niszczy. Jak mawiał Jung, to, czemu stawiasz opór, trwa. I często tak kurczowo trzymamy się czegoś, co już dawno straciło życie, że stajemy się wspólnikami własnego cierpienia. Oddalając się, stajesz również przed rzadką szansą na ponowną ocenę swoich wyborów, granic, a przede wszystkim swoich wzorców relacyjnych. Dlaczego trwałeś w tym tak długo? Co ta relacja budziła lub ukrywała w tobie? Jakie stare rany odtwarzała? Jung uważał, że każda bolesna sytuacja to także zaproszenie do poszerzenia świadomości. Oddalenie się od kogoś może być początkiem wielkiego pojednania wewnętrznego. Z przeszłością, z rodzicami, z dawnymi wersjami samego siebie. W tym momencie pojawia się też koncepcja leczenia poprzez poszerzenie. Dla Junga cierpienie psychiczne nie powinno być eliminowane, lecz wzbogacane o znaczenie. Zamiast uciekać od bólu, oddalenie pozwala spojrzeć na niego z nowej perspektywy. Czego ta relacja miała mnie nauczyć? Jakie moje części były w niej tłumione? I może najważniejsze, kim się stawałem, trwając w niej. Oddalenie się to zatem nie koniec, to rytuał przejścia. Zanurzenie się w nieznane, w którym ego traci swoje pewniki, a self zaczyna się wyłaniać z większą wyrazistością. To w pustce po drugiej osobie można na nowo odnaleźć własny głos, rytm i najautentyczniejsze pragnienie.
I często dopiero w samotności uświadamiamy sobie, jak bardzo byliśmy od siebie oddzieleni. Na koniec Jung przypomina, że prawdziwa wspólnota nie rodzi się z uwięzienia, lecz z wolności. Tylko wtedy można naprawdę kochać, gdy kocha się świadomie. A jeśli miłość nie potrafi uszanować indywidualnej drogi drugiego człowieka, to nie jest miłość. To zależność, przywiązanie, strach przebrany za troskę. Oddalenie się może być, paradoksalnie, najbardziej kochającym gestem ze wszystkich. I w tym punkcie drogi coś zaczyna się zmieniać. Nieobecność drugiego człowieka przestaje być pustką, a staje się przestrzenią. Przestrzenią świętą, w której ponowne spotkanie z samym sobą staje się możliwe. To, co wcześniej było zagłuszane hałasem codziennego współistnienia, własne potrzeby, niewypowiedziane pragnienia, ignorowane granice, zaczyna wreszcie dochodzić do głosu. Samotność przestaje być pustynią, a ukazuje się jako żyzna ziemia odrodzenia. Carl Jung mówił, że nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie postacie światła, lecz uświadamiając sobie ciemność. Oddalenie się, gdy jest konieczne, to właśnie ten ruch, wydobycie na światło tego, co było ukryte pod płaszczem współżycia. Często dopiero wtedy, gdy przestajemy się nieustannie dopasowywać do obecności drugiego, uświadamiamy sobie, jak bardzo byliśmy od siebie oddaleni. W tym miejscu objawia się też inny wymiar – odpowiedzialność emocjonalna. Oddalenie się od kogoś nie oznacza zniknięcia ani nagłego zerwania, lecz komunikację, szczerą i empatyczną, o powodach tej decyzji. To uznanie wpływu, jaki mamy na siebie nawzajem, bez poczucia winy, lecz z dojrzałością. Prawdziwe, świadome zakończenie relacji to takie, które oddaje szacunek temu, co było, nawet jeśli nie może już trwać. To prowadzi nas na grunt etyki relacyjnej. Jung rozumiał, że każda relacja to taniec świadomości. Gdy jedna ze stron odmawia wzrostu, słuchania, spojrzenia w swoją ciemność, ten taniec traci równowagę. Trwanie w takim układzie oznacza zgodę na stagnację. Oddalenie się w takim przypadku jest postawą etyczną, odmową współudziału w wzorcu, który dławi obie strony. Jest też aktem zaufania. Zaufania, że druga osoba również ma swoją drogę, swój czas i że może właśnie w nieobecności usłyszy to, czego obecność zagłuszała. Proces indywiduacji, według Junga, wymaga takich pęknięć.
To one wypychają nas poza strefę komfortu, zmuszają do konfrontacji z wewnętrznymi sprzecznościami i ostatecznie do integracji cienia. Może właśnie ta osoba, od której musiałeś się oddalić, pokazała ci to, z czym jeszcze nie umiałeś się zmierzyć w sobie. I to jedna z najpotężniejszych funkcji relacji – ujawniać prawdę, nawet jeśli boli. Z czasem ból oddalenia ustępuje miejsca klarowności. Zaczynasz dostrzegać to, co było przed i to, co przyszło po. Rozpoznajesz, że za początkowym cierpieniem kryło się wezwanie do czegoś większego, czegoś, co mogło się narodzić tylko w ciszy rozstania. I może pewnego dnia spojrzysz wstecz z wdzięcznością, nie za ból sam w sobie, ale za odwagę, by wybrać siebie, gdy łatwiej było nadal gubić się w drugim. Podróż świadomego rozstania, gdy przeżywana z autentycznością, odsłania nie tylko to, kim jesteśmy, ale też z czego jesteśmy zbudowani. To właśnie w tym momencie, gdy wybieramy wewnętrzną prawdę ponad emocjonalną wygodę, dusza zaczyna się rozszerzać. Carl Jung rozumiał, że rozwój psychiczny nie przebiega w linii prostej, lecz w spirali. Często trzeba powrócić do miejsc bólu, by spojrzeć na nie nowymi oczami, przepisując stare historie w świetle świadomości. Oddalając się od kogoś, nieuchronnie stajesz twarzą w twarz ze swoimi własnymi demonami. Lęki przed odrzuceniem, porzuceniem, porażką – wszystko wypływa na powierzchnię. Ale nie po to, by cię ukarać, lecz po to, by mogły zostać zintegrowane. Jung uczył, że nie chodzi o to, by te demony wyeliminować, ale by zaprosić je do stołu, wsłuchać się w ich głos, zrozumieć ich źródła. Oddalenie się jest więc głębokim zanurzeniem w cień, który staje się mniej groźny dopiero wtedy, gdy zostaje rozpoznany. W tym procesie dzieje się też coś bardziej subtelnego. Ponowne połączenie z instynktem. Ile razy czułeś, że coś jest nie tak, ale zignorowałeś to, sądząc, że to tylko paranoja lub niepewność? Ile razy intuicja krzyczała, a ty ją zagłuszałeś racjonalnymi argumentami albo strachem przed zranieniem drugiej osoby? Oddalenie się, jeśli wypływa z głębokiego wsłuchania się w siebie, jest także aktem odzyskiwania mądrości intuicyjnej. Tej wewnętrznej busoli, która, według Junga, jest jednym z najbezpośredniejszych przejawów nieświadomości. Właśnie w tym punkcie wiele osób doświadcza nieoczekiwanego spokoju. Nie ulgi wynikającej z braku konfliktu, ale pokoju rodzącego się z zgodności między tym, co się czuje, a tym, co się robi. Pokoju, który wypływa z odwagi działania w zgodzie z własną prawdą, nawet jeśli świat zewnętrzny tego nie rozumie. Ten pokój to znak, że self znów zajmuje centralne miejsce w psychice.
I ciekawe jest to, że po oddaleniu niektóre relacje się uzdrawiają, inne rozpadają, a jeszcze inne odradzają się na nowych fundamentach. Rozstanie, jeśli dokonane z szacunkiem i intencją, nie musi być ostateczne. Czasem właśnie dystans umożliwia wzrost, zmianę i ponowne spotkanie na bardziej autentycznym poziomie. Innym razem jedynie potwierdza to, co intuicja od dawna próbowała powiedzieć, że ten cykl dobiegł końca. Ale niezależnie od finału, oddalenie było konieczne. Było aktem wierności wobec własnej duszy, a ta wierność to fundament każdej przyszłości. Czy to w ponownym spotkaniu z kimś, czy w otwarciu na nowe relacje, bardziej zgodne z tym, kim się stałeś. Jak napisał Jung, przywilejem życia jest stać się tym, kim naprawdę jesteś. A do tego czasem trzeba odejść. Na końcu tej wędrówki odsłania się coś istotnego. Prawdziwe oddalenie nie jest tylko geograficzne czy emocjonalne, jest egzystencjalne. To zmiana osi istnienia. To moment, w którym przestajesz krążyć wokół drugiego człowieka, a zaczynasz krążyć wokół siebie. Nie z egoizmu, lecz z życiowej konieczności. Jung mówił, że każdy człowiek nosi w sobie boską iskrę, obraz Boga, który pragnie się urzeczywistnić, a każda relacja, która temu przeszkadza, jest nieuchronnie sprzeczna z naturalnym nurtem życia. To prowadzi nas do głębokiej refleksji nad wolnością. Oddalenie się nie oznacza zrywania więzi na zawsze, lecz zrywanie zależności. To ruch wyzwolenia z wszystkiego, co ogranicza, warunkuje i więzi. W imię miłości, która często wcale nie jest miłością, lecz przywiązaniem, kontrolą lub lękiem przed samotnością. Miłość według Junga to także pozwolenie drugiemu, by był, nawet jeśli to bycie musi się rozwijać z dala od nas. I tak jak oddalenie odsłania cień drugiego, tak zmusza nas również do zmierzenia się z własnym. Może dopiero oddalając się, zauważasz, jak bardzo się anulowałeś, by być zaakceptowanym. Albo jak wiele oczekiwałeś, że druga osoba wypełni puste przestrzenie, które w rzeczywistości są twoją własną odpowiedzialnością. Oddalenie może być brutalnym lustrem, ale potrzebnym, bo to właśnie w nim rozpoczyna się proces integracji, uznania tego, co projektowałeś, czego oczekiwałeś, co powtarzałeś nieświadomie. A gdy ta integracja zaczyna się dokonywać, pojawia się nowy poziom świadomości. Już nie odczuwasz tyle złości, już się nie obwiniasz, już nie musisz usprawiedliwiać swojego wyboru.
Po prostu rozumiesz, całym ciałem, duszą i doświadczeniem, że to oddalenie było początkiem znacznie głębszego połączenia z własną prawdą. Połączenia, które nie wymaga ani gry, ani aprobaty, ani pozwolenia. Na tym nowym etapie zaczynasz przyciągać inne relacje. Ludzi, którzy rezonują z częstotliwością twojej duszy, którzy nie wymagają, byś się kurczył, by się dopasować, którzy rozumieją ciszę, szanują granice i widzą więź jako most, a nie więzienie. Relacje, w których miłość nie mierzy się poświęceniem, lecz obecnością. W których bliskość nie zależy od braku konfliktów, lecz od dojrzałości w ich przechodzeniu. I być może najpotężniejsza lekcja ze wszystkich. Oddalając się od tych, którzy nie mogli już iść z tobą, zbliżyłeś się do siebie jak nigdy dotąd. Odkryłeś, że nie jesteś sam, że nigdy nie byłeś. Bo dusza, gdy zostaje usłyszana, prowadzi z precyzją, a gdy self zajmuje centralne miejsce, wszystko wokół się reorganizuje. Ból staje się mądrością, cisza staje się świątynią, a droga wcześniej spowita mgłą odsłania się krok po kroku pod twoimi stopami.